Violet moje piękne Ferrari kupione znowu wymieniłem sobie na letnie opony tutaj pogrzebie tak olej w normie płyn do spryskiwaczu uzupełniony jeszcze tylko wypłucować szybkę z gówna cześć Penisie bardzo przyniosłem a kaj ty się nic z tym ładujesz? Co ty no, chcesz? My jedziemy na wakacje, nie? Aha, dobra, to czekaj. Chodź Opent... do mnie tutaj. No, no opędzujemy ci pół chaty, będziesz miał wreszcie porządek. No i na szybko. Dobra, szybko! Byłem ostatnio w Holandii, chłopie, i znalazłem fajne zioło. Potem się zjaramy pod namiotem, okej? Okay? Dobra. Dawaj, tu nocnik. Aha, bo... czekaj. będzie też padał. Chodź tu. No! Oh, kurwa, to jest kabriolet, gówno. Czekaj, ja coś wymyślę, mam pomysł. Poczekaj na mnie chwilę, zaraz wracam. Obyś nigdy nie wrócił. Patrz, patrz i usz się. Ktoś to przyniósł kurwa za sokowirówkę, co ty chcesz mi turbo w aucie zamontować? Ja tyś widział sokowirówkę, bo wiesz do czego to służy. Okej, okay, dawaj, do mojego siusiaka. Dobra to ja pompuję, raz, dwa, jest, gdzie? czekaj, co yes. mi się zablokowało! Dobra chuj! ale mu zajebało! Kurwa Mać, coś ty zrobił! No i zobacz, no, no tyś mi zrobił, rozjebałeś mi kurde dach w moim zajebistym Ferrari. Patrz. Przez ciebie się wywróciłem. No nic, to trzeba zrobić namiot. Dach z namiotu. Pamiętasz, zamknąłem cię jak miałeś gorączkę w tym, Dobra. dostałeś stałeś sraczki. Jedyne co możesz zrobić to namiot w moich spodniach. O, chciałbyś świntuchu. Ja ogarniam tak. Dobra, to wyjebiemy tą sybę. Wiem, tutaj trzeba jeszcze odkręcić i zrobimy spoiler. Dobra. Widzisz sąsiedzie. Ja to mam głowę do no takich pomysłów. Ale nie masz głowy do alkoholu. Nie mówiąc wczoraj co robiłeś, zadzwoniłeś do swojej matki. Dobra, dobra. Tym bardziej, że ona nie żyje od 30 lat. Ja mam przynajmniej matkę nie tak jak tych dwóch ojców. A spierdalaj. Zajebi się. się Czecha tych ojców. Byś był w Holandii, to byś wiedział jak to jest. A nie. Dobra. To bym ci zrobił eutanazję. Tak, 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 jedziemy. Chodź. Puścimy tylko jakiś hit. Ty I lecimy. O kurwa! Ty co to? Dragster jakiś? Kurwa. O! Ale no. fajnie, jeszcze raz, jeszcze raz. Pisałeś kod, to kod to na ja. latanie samochodów w GTA czy co? Nie, ale myślę, że to nie jest, jak to się mówi, pierdolić. O, kurwa, Jedziemy komfort. mu wpierdolić. Okej, okay, dobra, mam pomysł. Ciach, ciach. Muz zjedł Co, teraz myślisz o tym? No nic, no, będzie git Zajebiście, nie? Teraz to jest, człowiek, to jest... To jest kurwa normalnie... wachadłowiec. A Aerodynamika w NASA się może skryć przed tym. Uuuu! Ale fajnie! Jakbym się zjarał. Ale się zjarałem w sumie. Muszę to opatrywać. Ale zajebiście! Ale wiesz co by było dobre? Jakbyś mi pociągnął za druta. Dobra. Dobra. Czekaj. Porozkładamy to tutaj rzeczy wszystkie. Musimy stracić co najmniej 350 kilo. Ty ważysz 300, reszta 50. Dobra, to też wyjebiemy. Ale pamiętaj, że potem mocnik trzeba oddać. No i pruniemy, kurwa, jeść, nie pierdol. Dobra. Trzymaj się! Ło! Ło kurwa, ale czemu tył się podnosi? Aaaa! To ma napęd na tył, on się tył podnosi! Złooo! Łooo! Kurwa ale... nie działa. Zabilu, musisz wyjebać silnik. Dobra, okej. Okay. Za ciężki. Dobra, chodź rozkręcimy go. Wyciągnij turbosprężarę. Jeb, Jedną, jeb, drugą, jeb, jeb, a, ulicę, jeb, a masz Pasek tego rozrządu? Okej, okay. możemy wyjepnąć go. Na chuj na o, silnik, silnik kurwa, elektryczny, czterocylindrowy. Jedziemy, kurwa. Na olej rzepakowy. Ej, no kurwa, ale my, tempę debile, no i co, wyciągnęliśmy silnik, to jak ty chcesz go odpalić? Hmm. Perpetuum mobile, kurwa, mam pomysł. Co, papa mobile? To jest przecież te białe auto, kuloodporne, co papież nie jeździł. Dobra, zamknij ry. Ach, ile to potrwa jeszcze. Bąsuj dziwko. Jedzie. Powoli. Te, bo się rozpierdoli. Dawaj, dawaj, jeszcze kier... Stój! Bo mnie jebniesz. dobra. Jeszcze wysrać się byłem. No wiedziałem, że ty kurwa nie opuścisz no. okazji. Dajesz. Jedziemy. Jedziemy. Ej, nie tak mocno. Pi-pip, pip. kurwa. Pi-pip, pip. a, nie działa mi U, ej, ja lecę! Ja latam! No i co, chuju, działa? Zajebiście! O, kurwa. Nie wiedziałem, że to się nam uda. No, tak, tak to ja mogę pracować, człowieku. gogle, szaliczek i Przelec Atlantyk nad Czechami. I wyjebane. Cześć sąsiad! Cześć Andrzej! Dobra, zamknę te drzwi, bo kurwa. Ej, ty, ty, ty. Ej, kurwa, co? A, Rozwala mi się! Sąsiad, słyszysz! Co? Aaa! Zaraz jebie to wszystko! Moje Ferrari! A! Dobra, jeszcze łapię! No z... Kurwa! Nie mogę patrzeć! Kurwa, gdzie ty jesteś? Brawo! Kurwa, zamknij ryj! Ale było zajebiście, kurwa, jak chcę jeszcze raz! Barłeś się jak twój ojciec przy porodzie. Cześć, chuju. Pomachajmy dzieciom polsatu. Dobra, schodzimy na dół. Chodzimy na górę. Co ty się tam tak paćkasz w tym gównie? Cześć! Stefan, mordo Andrzej! ty moja! A! Tak dawno się nie widziałem! O, pada! Dobra, to chodź, chodź. chodź, mi się ruchać do namiotu. Ach, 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 o, o, ej, weź to z kieszenia, y, nie, nie dupa.